Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym vlogu dedykowanym panu zbieraczowi pokażę Wam, w jaki sposób poruszać figury w grze szachy. Zapraszam. Aby to zaprezentować, należy najpierw ułożyć figury na planszy w odpowiedni sposób. Pierwszą figurą, którą omówimy, będzie pion. Pion porusza się jedynie do przodu. Za pierwszym ruchem może pokonać dwa pola, ale w kolejnych już tylko jedno. Bije wyłącznie po skosie w przód. Druga jest wieża. Wieża porusza się po liniach prostych o dowolną ilość pól, nie może przeskakiwać innych figur.
Trzecią figurą jest koń. Koń w przeciwieństwie do innych pionków może przeskakiwać figury. Porusza się według wzoru litery L. Czwarty jest goniec. Goniec porusza się po skosie o dowolną liczbę pół. Nie przeskakuje innych figury. Królowa to piąty pionek, najpotężniejsza spośród figur. Porusza się o dowolną liczbę pół w dowolnym kierunku, podobnie jak wszystkie figury prócz konia nie przeskakuje innych pionków. Ostatnią figurą jest król, najważniejszy pionek w grze. Porusza się w dowolnym kierunku o jedno pole. Należy pamiętać, że nie wolno stawać w polu, które jest pod rażeniem bicia innych figur, gdyż wtedy zachodzi sytuacja, która zwie się szach. Grę zwycięża ten, który dokona szachmata na przeciwniku. Szachmat dzieje się wtedy, gdy król nie ma już możliwości obrony czy ucieczki. Om nom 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 nom. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało i że teraz pan zbieracz umie już podstawy gry w szachy. Pozdrawiam wraz z pandą i życzę miłego weekendu.